Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie zwolnienia z części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości kompostujących bioodpady. Wysokość zniżki wynosić będzie jeden złoty od każdej osoby zamieszkującej nieruchomość, w której zadeklarowano biokompostowanie. Osoby te powinny wyposażyć się w kompostownik.
Będzie to urządzenie, które będzie można wykonać samemu z jakichś dostępnych materiałów, drewno, drut, na przykład palet, które mają taką konstrukcję ażurową, bądź z gotowego rozwiązania, które jest dostępne w handlu, tak zwany termokompostownik z, z obudowy z P C V. Urządzenie to polegało będzie na tym, że tworzyć będziemy pryzmę, w której będzie składowany biomateriał, który podlegał będzie procesowi rozkładu. Proces tego rozkładu średnio przyjmowany jest na sześć miesięcy i więcej, przy czym gotowe rozwiązania troszkę przyspieszają ten proces. Ważne jest, żeby pryzma taka, ten kompostownik był umiejscowiony w miejscu zacienionym, nie był narażony na, na, na silne światło, które wysusza ten kompost. Wymaganym też jest okresowe mieszanie tego kompostu, czy biomateriału, który kompostujemy, no średnio raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, po to, żeby napowietrzyć kompost. Kiedy kompost będzie już gotowy, ma on przyjąć taką barwę brązową, sypką i grudkowatą, podobną do ziemi. Uważamy, że bardzo korzystnym będzie kompostowanie dla mieszkańców, ponieważ będą, poz-, pozwoli im to na zwolnienie z części opłaty za gospodarowanie odpadami, ale też pozwoli na uzyskanie cennego nawozu, którym są naturalne składniki, tak, które występują powszechnie w ogrodach i w naszej kuchni.
Do kompostownika nie można wrzucać mięsa, kości czy oleju jadalnego, wylicza Grzegorz Janik.
Również odpady niebezpieczne, jakieś inne odpady zmieszane, strzykawki czy, czy jakieś substancje chemiczne, to też nie są produkty, które, czy odpady, które powinny trafiać na kompost.
Sposób i efektywność kompostowania będzie kontrolowany.
Gmina będzie miała obowiązek prowadzenia ewidencji i kontrolowania zarówno posiadania kompostowników, jak i sprawdzania efektywności kompostowania. Myślę, że po wejściu w życie nowych przepisów będziemy prowadzić takie działania, by, by sprawdzać właścicieli nieruchomości z obowiązku, jakim deklarowo-, jaki deklarowano.